W dzisiejszym materiale przyglądamy się całkowicie nowej Toyocie Corolla Cross 2026 rok, która celuje w kierowców szukających nowoczesnego, oszczędnego i praktycznego SUV-a do codziennego użytkowania. Nowa odsłona przynosi odświeżony design z bardziej dynamicznym przodem, smukłymi reflektorami LED oraz poprawioną aerodynamiką, co przekłada się na lepszą efektywność jazdy. Sylwetka pozostała kompaktowa, ale wnętrze zyskało więcej przestrzeni i lepsze materiały wykończeniowe, dzięki czemu samochód sprawia wrażenie bardziej premium. Pod maską Corolla Cross 2026 rok oferuje nową generację napędów hybrydowych, które łączą niskie zużycie paliwa z płynną i cichą pracą. Toyota stawia także na poprawioną responsywność układu kierowniczego i lepsze zestrojenie zawieszenia, co zapewnia większy komfort na długich trasach i pewność prowadzenia w mieście. Dostępne są również wersje z napędem na cztery koła, co zwiększa uniwersalność auta w trudniejszych warunkach pogodowych. Wnętrze zostało wyposażone w nowoczesny system multimedialny z dużym ekranem dotykowym, bezprzewodową obsługą smartfonów oraz intuicyjnym interfejsem. Cyfrowe zegary oferują szerokie możliwości personalizacji, a nowe systemy asystujące kierowcy działają szybciej i bardziej naturalnie. Zaawansowane funkcje bezpieczeństwa obejmują adaptacyjny tempomat, asystę pasa ruchu, monitorowanie martwego pola oraz ulepszony system awaryjnego hamowania. Nowa Corolla Cross stawia również na ekologię, wykorzystując lżejsze materiały i bardziej wydajne procesy produkcyjne. Przestrzeń bagażowa jest ustawna i praktyczna, a tylna kanapa pozwala wygodnie podróżować całej rodzinie. To samochód zaprojektowany z myślą o realnych potrzebach użytkowników, którzy oczekują niezawodności, nowoczesnych technologii i rozsądnych kosztów eksploatacji. Jeśli podoba Ci się taka forma recenzji i chcesz być na bieżąco z nowościami motoryzacyjnymi, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co sądzisz o nowej Toyocie Corolla Cross 2026 rok. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Warto zwrócić uwagę na detale użytkowe, takie jak poprawiona ergonomia foteli, lepsze wyciszenie kabiny oraz dodatkowe schowki, które ułatwiają codzienne podróże. Producent zadbał o aktualizację oprogramowania online, co pozwala rozwijać funkcje auta bez wizyt w serwisie. Systemy łączności działają stabilnie, a nawigacja korzysta z aktualnych danych o ruchu. Kierowca może liczyć na czytelne kamery, łatwe parkowanie oraz tryby jazdy dopasowane do różnych stylów prowadzenia. W trasie auto zachowuje się spokojnie, a w mieście docenia się dobrą widoczność i niewielki promień skrętu. Corolla Cross 2026 rok celuje w rozsądny balans między osiągami a ekonomią, oferując przewidywalne zachowanie i niskie koszty utrzymania. To propozycja dla osób ceniących trwałość marki, nowoczesne rozwiązania oraz komfort bez zbędnego przepychu. Jeżeli chcesz wspierać rozwój kanału i nie przegapić kolejnych testów, pamiętaj o subskrypcji i aktywności pod filmem.
Twoja obecność motywuje do tworzenia coraz lepszych materiałów, dlatego każda subskrypcja ma znaczenie. Na kanale znajdziesz rzetelne opinie, praktyczne wskazówki i spokojne podsumowania bez przesady. Jeśli interesują Cię samochody rodzinne, hybrydy i nowości rynkowe, zostań ze mną na dłużej. Regularnie publikuję nowe filmy, odpowiadam na komentarze i słucham sugestii widzów. Razem możemy stworzyć społeczność pasjonatów motoryzacji. Dziękuję za wsparcie, zaufanie i czas poświęcony oglądaniu, a kolejne premiery omówimy tutaj wspólnie, krok po kroku, z myślą o realnych potrzebach kierowców w Polsce i Europie. Dołącz do społeczności, bądź aktywny, subskrybuj kanał już dziś i wracaj po więcej sprawdzonych informacji motoryzacyjnych. Z góry dziękuję za uwagę.